Siemaneczko, z tej strony Bronczek.
Cześć, witajcie, z tej strony mafiasolec.
A to nie kolejny, ale taki no, taki nie, nie...
Taki z, tam z boku.
Z boku taki, taki poboczny odcineczek z Boluśowa z serii od, od Bizona do Lexiona, tak.
Z serii Od Bizona do Lexiona.
To jest oczywiście seria Bolka, ale że dzisiaj no znalazł dla mnie robotę w sumie, <laughs> znalazł dla mnie robotę w polu, także ja dzisiaj będę sobie kończył siewy, kończył, no kontynuował po prostu siewy, które on zaczął w pierwszym odcinku z tej serii.
No.
No i po prostu będę sobie tutaj u niego pracował, można tak powiedzieć, i będę dzisiaj siał zetorem na mapce oczywiście boluśowo V siedem.
Jop. I tak wiecie, no ja mam sporo pracy, no bo muszę wszystkie pola obsiać, żeby to było realnie i to, ale no dużo, tak to bym pracy musiał wykonać w prawo. Które ty jedziesz, no?
Brawo?
Miałeś jechać na te górki, czy nie?
Nie, tu miałem siać.
Aha, no to jadź.
Tu będę siał.
Bo do Bronczkowi dałem do wyboru takie pola, także spoczko.
Bolek ma dużo do obsiania, nie, ja to chciałem tutaj siać.
Aha, no to luz.
Z tym, z tym takim, z tym właśnie gazem, z tym gazem chciałem siać.
Gaz. Oho, dobra. To ten, właśnie ja mam dużo tych prac i bym musiał to robić poza odcinkami. Eee, dzisiaj, jak już oglądacie, wieczorem właśnie dwudziesta trzecia dwadzieścia wyjeżdżamy do Bronczka. Eee, cały tydzień będziemy u Bronczka, także myślę, że będą live'y.
Przepraszam, że ci, przepraszam, że ci przerwę. Co mam siać?
Eee, pszenżyto.
Przypomnij sobie, gdzie sieliśmy y, pszenicę zastrzymy.
Możesz teraz, bo nagrywamy. Tu zaraz ten.
<laughs>
Poczekaj, tu zamknę drzwi i później no. Poczekaj. Eee, siej mi pszenżyto.
Przecież to siać?
Jo.
Co?
Jęczmień, przepraszam, przepraszam, no.
Co kur...
Prze- Było bardzo dobrze ustawione, siej.
Aha, to był dobrze ustawiony. Dobra.
Yy, I u Bronczka jest szybszy internet, także odcineczki będą dłuższe i postaramy się robić live'y. I właśnie podczas tych live'ów będziemy grali prawdopodobnie na Boluśowie i na Typowej i będziemy sobie ogarniali właśnie serwer pod, pod nagrywanie, bo mamy dużo tych prac takich poza odcinkami teraz, bo jak wiecie, wiosna to po-, obsiewać trzeba wszystko nawozami, opryski to, no ale nie będziemy przecież wszystkiego, wszystkiego nagrywać. Myślę, że no chyba trochę.
W ogóle trochę duże pole wybrałem, co?
Zaczęliśmy gdzie tak z trzynaście po, nie?
A która jest?
Z, dzie-, z dziesięć po, przepraszam.
No, no nie, no.
Telefon sobie odłożymy. Ja mam trzydzieści jeden po. Także luz.
Nie, no trochę duże pole, pewnie go nie skończę w tym odcinku, no ale tak jakoś mi się to pole podobało.
Znaczy wiesz co? Ja bym wcale nie był taki pewny, czy nie skończy, bo przecież tamto moje pole to było takie wygłe, że musiałem więcej cofać i to, a ty praktycznie tak będziesz stałym tempem jeździł.
No raz przy razie sobie będę jeździł.
Zawsze ludzie się pytają, tam widziałem pełno komentarzy, czemu nikt nie sieje w F S-ie z znacznikami. Dlatego, że jak mamy motorki w ciągnikach, to uwierzcie, że nie da się z tego siać yy, nic dobrego, bo ciągnik tak strasznie skacze, że nie dość, że to brzydko wygląda, to i nie idzie dobra robota z tym.
Tak. I krzywo, krzywo się robi, nie?
Krzywo się wtedy sieje, nie? Dlatego też lepiej siać bez, bez tych, bez znaczników.
Bez znaczników to nie musi być jakoś przecież tutaj.
Lepiej jakby to było na przykład, nie wiem, ale nie no, jak teksturę mamy agregatu wcześniej, no to pod siew nic innego nie zrobimy. Jedynie na przykład, o, mogliby zrobić teksturę tego siewu, taką malutką, taki paseczek, to też jeszcze by było dobre.
Siewu?
No, już tak, no tak teksturę siewu po prostu, nie, żeby nie wpadało się.
No. No coś takiego by mogło być. Albo tekstura na przykład, że ciemniejsze się robi.
A, jak po oprysku, no już by było troszkę inaczej, no bo, no to ciemniejsze to wcale nie głupi pomysł, dlatego że jak właśnie zawsze idzie znacznik, to on odkrywa tą mokrą ziemię pod spodem i zawsze jest tak ten ciemniejszy, więc...
No. No i tak to by mogło być moim zdaniem. To było chyba najlepiej, bo ta orka to jest przerypana, no mówię wam, to się nie da siać w tym.
Ktoś, ktoś jak chce Jak się zna na tym, to proszę bardzo, przeróbcie z miłą chęcią.
Kurwa.
O ej, ty, ty mi ładnie tu posiej, kurna.
Nie, bo ja chciałem prosto.
Ja chcę pieniędzy. Dużo.
Ja se co, ja se cofnę wtedy do siebie.
Bo ja, ja to chcę kombajn se kupić, proszę ja ciebie, New Hol- New Hollanda. New Hollanda chcę se kupić i na wiosnę. Proszę ja ciebie chcę se kupić yy, ciągnik.
Jaki ciągnik?
Właśnie jeszcze nie wiem. Też może New Hollanda, może w pakiecie razem trochę więcej maszyn bym New Hollanda wziął.
Tę szóstkę sobie wtedy kup.
Zobaczymy. Właśnie no, liczę na wasze komentarze w tej serii. Yy, co mi doradzicie, jakie kolejne maszyny. Na pewno już kolejnym, już mogę wam powiedzieć, kombajnem będzie New Holland. Yy, a my skończymy sobie na Lexianie, tak jak właśnie brzmi ta cała seria. Zapraszam na pierwszy odcinek do mnie na kanał, tam wszystko by było bardziej opowiedziane. Yy, a z ciągników to nie wiem właśnie, te ciągniki naprawdę fajnie pasują, no ale trzeba będzie to zmieniać. Pług, jakąś czwórkę obrotówkę wezmę sobie tą Overuma prawdopodobnie, więc jakiś ciągnik chciałbym tak do około stu pięćdziesięciu koni na sam początek.
No to tę szóstka była dobra.
Myślałem, no myślałem, tą oryginalną chciałbym, ona naprawdę jest śliczna.
Nawet te, tą tę szóstkę sto sześćdziesiąt konną.
Mam ogólnie fajny ciągnik do trzynastki New Hollanda. Yy, tylko kurczę, nikt go nie, nie wiem, czy może ktoś by miał chęć go przerobić, jak coś to daj, odezwijcie się, ja go podeślę wam. Jest super, takiego no Jezu w piętnaście jeszcze na pewno nie było, jeden chyba z lepszych ciągników by to był, jeśli chociaż nawet by go ktoś chociaż przełożył modelem, nie? Tam już ze skryptem chociaż żeby miał podstawowy i by było fajnie, no bo jednak nie wiem, oryginalne maszyny brać tutaj na tą serię, nie wiem czy to będzie tak fajnie, nie?
No bo kombajnu nie ma New Hollanda, nie oryginał.
Nie ma, nie ma oryginalnego, jedynie kombajn biorę, no, jedynie oryginalnego biorę.
Jeżeli chcesz New Hollanda, no to oryginalny musi być, nie?
E, ale no lepszych kombajnów nie ma niż ten, no bo od razu tak z Bizona Lexiana to nie, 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 nie chcę. A ten New Holland mi się bardzo podobał, jeszcze na żadnej serii go nie miałem. Dlatego też sobie pogram. No zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. dwadzieścia cztery procent masz tego, także trzeba patrzeć na ziorka.
Widzę, ale nie procent, ale chyba dojadę do końca.
Nie, spokojnie dojedzie, jak ty przyjechać miałeś siedemdziesiąt coś, także chyba powinieneś dojechać. Ty mógłbyś... Aha, dobra. Kurna, ale będę miał mijaków.
Nie ty.
Ścieżki mi Bronczek robi od razu, nie?
Tak.
No.
<laughs> Zaznaczam, którędy będziemy jeździć po prostu.
Tu, tu, tu to trzeba, wiesz, tak, tak wypłyć go, żeby tam gazu, żebyś nie urwał.
Ale ładne pole. To ja myślałem, że to się tam dalej ciągnie.
Nie.
A to tylko tutaj, za, za ten gazociąg zaraz.
No, no, no. Nie chciałem takich strasznie dużych pól.
Nie, no dobrze, że nie są duże.
Ona idealnie będzie pasowała. Są tam dwa takie trzy większe i wystarczająco. Kilka jest takich właśnie fajnych, małych. Myślę, że idealnie będą pasować.
A tam na tym Bolusiowie zostały wszystkie... Nie, nie, nie dojadę do końca, ej.
O kurde, chyba nie.
Nie, nie dojadę. No ale cóż, była.
To na drodze sobie go postaw. Czy na tym polu naprzeciwko?
Nie, ja sobie tutaj cofnę. Ja sobie cofnę i wjadę sobie z tym.
Gdzie?
Eee, a nie, w sumie nie.
No właśnie, no co ty, przecież to zaraz będzie siała, posiadam to nie jest. Wjedź sobie na tą polną właśnie.
No ale po, po siewie?
No to po siebie możesz sobie przejechać. My też ile razy jak do ładowania, to też po siebie jeździliśmy. No bo gdzie naładujesz? Na drodze na asfaltówce nie będę stawiał.
Dobra, to się stanę, o.
Dobra, bardzo ładnie. Teraz się te pozapychały kraczki, bo żeś cofał i żeś opuścił.
One się wtedy zapychają?
No, jeżeli zawsze jak y, jedziesz, nie?
No.
To zanim, zanim staniesz, bo jak już staniesz, to jest lipa, bo ci się zapcha. Jak jedziesz, to zawsze już musisz podnosić, nie? Na końcu.
Musisz w ruchu to robić. Tak samo jak później...
Czyli nie możesz stać.
Nie, jak staniesz już i miałeś opuszczone, to ci się zapcha. Mi się tak zawsze zapchało i pamiętam kiedyś na początku nie mogłem sobie tego ogarnąć, nie? No bo jak wiecie, pierwsze siewy i to. I, i tak często...
A ty siałeś już?
No, już drugi rok.
Tak?
I ten... I tak nie mogłem tego sobie ogarnąć, dlatego też później się już nauczyłem, że trochę o wiele, wiele wcześniej, bo tak pompa u nas trochę tak słabo łapie. Już troszkę wcześniej zawsze łapałem i już teraz jest okej. Bo kiedyś pół pola, nie znaczy nie pół pola, całe pół poprzeczniaka miałem niedosiane, nie?
Kurwa, jak się przechyliła.
Bo mi się zapchały prawie wszystkie graczki. I też jak się czasami cofa, nie? To trzeba uważać, żeby, wiesz, jak cofasz, to tylko jak jedziesz później, wiesz, od razu nie opuszczasz, tylko musisz kawałek do przodu już jechać. I dopiero.
Nie wiem, nigdy nie miałem do czynienia w ogóle z siewnikiem, także.
Ale to widzisz, wszystko się ładnie nauczymy.
Ja bym sobie chętnie posiał. Znaczy posiał, ja nie, ja...
Znaczy, szczerze, sianie to takie no... Zależy jak masz pole uprawione. Jak masz fajnie pole uprawione, jest jak stół, e, nie masz tam, wiesz, nie zapada ci się strasznie ciągnik, to, to jest super siać, a tak jak u mnie, e, byłem momentami, jak tutaj miałem gdzieś tam trochę piach i był to, to masakra, tak się ciągnik zapadał, że naprawdę ciężko się siało. Jeszcze jak było tak strasznie sucho, to się tak kurzyło, że totalnie nie było widać znacznika, nie?
Ja bym sobie poorał jakąś fajną obrotóweczką.
No, obrotóweczką, ja bym chciał do mnie taką obrotóweczkę, taką to, jak jest praktycznie ta overuma, co mamy na typowej, tylko trójkę. U nas koleś...
Trójka, no to mieć trójkę. Dwójkę.
Czwórka, czwórkę ja mam.
A ty chciałbyś trójkę do sześćdziesiątki?
No, u nas ma, no niedaleki sąsiad. Yy, jadę ostatnio sobie po szkole, on taką super zajebistą overumką, nie? Tylko że to jest na, to jest bardzo na takiej tej lekkiej ramie, yy, te małe skiby, nie? Ale no wiecie.
No tobie by spokojnie wystarczyła dwójka.
No, ale to ta większa.
Taką jak ma, taką, nie, taką jak ma mój wujas, nie wiem czy oglądałeś kiedyś ten film, co on za tą wajchę ciągnął?
Oglądałem, wiem, wiem, wiem. To u nas jest taki jeden pług tam stoi w krzakach.
No wujek ma właśnie taką, że nie ma hydrauliki, tylko po prostu ciągnie za, ten, za tą wajchę i ona się obraca, nie?
Ale, mu, ale mówię, no tamta jego lekka to jest super sprawa, nie? On tym jak orał, kurczę, idealna starczała. Praktycznie mak na, na maksymalnie jak wpuścił, to tak jakby moim, wiesz, ja zawsze też nie, nie oram tak strasznie głęboko, bo tutaj do Bielicy się idzie do...
Ale ty nie masz aż takich trudnych pól, żeby ci była potrzebna też ta, mi się wydaje.
No, taka do głęboka, nie?
Ale nie, mówię, że, że obracany pług.
Oj, uwierz, że...
No czemu, no?
Po, po dwóch, trzech latach, mimo że zawalasz te bruzdy i to, to i tak jest, tak już są pola pokrzywione, że daj spokój, są górki ten, dołki, masakra jest z tym właśnie. Mam nadzieję, że teraz jak mam ten agregat, ee, to, to teraz właśnie sobie pozawalam lepiej, bo tamtym agregatem jeździłem czasami po cztery pięć razy, nie? I nie mogłem zawalić. Tamten agregat to był w ogóle totalne dno.
No to agregat żeśmy sobie dzisiaj, wczoraj przetestowali, to Bolek, Bolek zadowolony chyba.
No, może jakiś tam, może jakiś filmik tam krótki się pojawi, tam z dwadzieścia trzydzieści sekund, jak tam kilka ujęć właśnie Bronczek złapał.
Po orce, po orce jesiennej, teraz po zimie, no fajnie to rozwalał.
No, jak, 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 jak po orce myśleliśmy, że będzie lipa.
Taki puszek z tej ziemi robił, nie?
No, właśnie idealny. Czy mi się taki właśnie agregat przyda, bo jak ja mam tam praktycznie cały poprzeczniak jeden, gdzieś tak na około dwadzieścia trzydzieści metrów, tam to cała strona od cmentarza. Jest taka glina, nie? Że sobie nie wyobrażacie tego. Jak oglądał ktoś tam może orkę, to Wiecie, lipa totalna. Masakra, właśnie ta strona dobrze jest, ta strona jest super, nie ma gliny ani w ogóle, ale ta to jest totalna lipa. Chociaż całe szczęście, że nie ma pod górkę, nie, jest jeden taki placek, ale to taki z dwadzieścia, dwadzieścia metrów na dwadzieścia gdzieś, nie? I tylko pod górkę, no to nie powiem, ciężko jest. Na takiej glinie to po jakichś pięciu, sześciu przejazdach była różnica pługu o jeden cały pług, nie?
No.
Tak pług mi wyciągło w lewą stronę, nie? Ja sobie jadę, kurde, a praktycznie cały czas takie wybrzuszenie, nie? I później już za piątym razem chyba jak jechałem, to w ogóle tylko pług podniosłem, przejechałem sobie na wprost i wyrównałem bruzdę i znowu trzy cztery przejazdy i od nowa. Mówię, no męcza-, ta glina to męczarnia. Jeszcze jak, jak, jak glinę ma się na płaskich polach, co jeszcze w miarę idzie zrobić, a u nas jak jest właśnie górka, dołek, lipa.
Bo ty ten, ty orasz... No, nie wszystko zaorałeś na jesień, nie?
Mhm.
To co masz teraz, to teraz już...
Ja zawsze, zawsze wszystko oram.
Teraz już nie będziesz nic orał, nie?
Nie, ja zawsze wszystko oram yy, jesienią na, na zimę.
Nie no, miałeś swój filmik chyba z wiosennej orki. W zeszłym roku.
A nie, miałem tutaj.
Nie w zeszłym roku, tylko dwa lata temu, w dwa tysiące czternastym.
No, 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 no. A faktycznie.
No to miałeś na, miałeś na wiosnę i na jesień, ja pamiętam, miałeś dwa filmy.
Jo, jedno pole tu zostało. Ale to wiesz co, wtedy nie wiem, czy coś z sześćdziesiątką się nie stało.
A.
I nie wiem, czy tak nie było, bo ja pamiętam, no jeszcze dwa lata temu to my nie swoim ciągnikiem robiliśmy, bo tak coś się... No, no Stachu przyjeżdżał i mi orał wszystko, obrotówką tą.
Kogo cienkim wyrobiliście?
To jeszcze mi trochę zrobił, ale też mi trochę tej bielicy worał, no bo tą sześćdziesiątkę tam są czterdzieści pięć, nie, większe tam są chyba.
Pierdzielisz.
A może czterdzieści pięć. On ma overuma tego.
No.
No to on mi właśnie wszystko, to pamiętam jak ja miałem cały jeden kawałek, to mi w sześć godzin zorał cały, cały, caluśki, nie? No ale wiesz, zero, zero brus, zero niczego.
O. No tak, racja. A co on ci wyorał?
Nie? Co?
Co on ci wyorał?
No bielica jest taka, taka biała ziemia, taka ten, ona jest nieurodzajna.
Bielice? Co to jest?
To jest jak, jak głęboko sobie założysz, nie?
A.
Tak jak ktoś cały czas płytko, płytko ora, nie? No tak jak my na polskich yy, sprzętach, no to później jak sobie takim większym troszkę, no to jest, wiesz, bielica, nie? A miał, miał trochę jak ten, yy, też, ale jak on od razu po tym zmianie pługu, yy, wiesz, jak miał tego M F-a starego i to orał sobie, później kupił właśnie ten większy, nie?
No to a Miki takiego czegoś nie miał u siebie na polu? Wtedy co to ujęcie nawet takie było.
I...
Bo on jeden rok orał takim, taką zagonówką, nie?
Tak, to i tak już wtedy troszkę też wyorał, nie?
A skąd on zagonówkę miał?
On pożyczył od Kotwasa.
A to fajna ta zagonowa była.
Fajne, fajne, dlatego Kwerdelan mu się spodobał i postanowił kupić sobie Kwerdelan.
Bo to też był Ferdynand, nie?
Tak, tak, tak.
No, on akurat ma fajną zagonóweczkę, nie?
Ale nie ma tego obrotówka. No, ale nie ma tego.
Yy, on ma fajną obrotówkę akurat, Miki, to...
Ty, dziesięć minut dopiero. Nie, trzynaście.
trzynaście, jakieś dwanaście, bo nie wiem, jak zaczęliśmy.
No. Także ludzie, tam chwila ścięcia. Trzeba pamiętać.
No. Ale Bolka tata przyszedł na pogawędkę.
<laughs> Jo.
A jak się zdziwił, ty!
Jak się przestraszył, bo myślał, że to wiecie od razu do internetu, nie na żywo. Ale na całe szczęście nie.
<laughs> Jak, tak, taką minę zrobił i od razu zawrócił, poszedł.
On... Dlatego zamykam drzwi. Ja nie, mówię, że zamkłe są.
Nie, no a, a czy kto wychodził na siku?
Aha, dobra.
No.
Przepraszam, mój błąd. Także to teraz kończymy nagrywać, nawet nie renderujemy, lecimy sobie do Mikiego i do Adasia.
Tak, do Mikiego, do Adasia jedziemy, może jakiś live tam będzie z chłopakami?
No, przyjedziemy, wyrenderujemy sobie wszystko, uszykujemy.
Coś nagramy jeszcze może?
No, przydałoby się nagrać chociaż jedną grę na ten, na poniedziałek.
Tak, bo jutro ogólnie jedziemy od rana, od rana, no rano sobie posiedzimy pewnie chwilę w domu i tak jakoś Yy, w obiad pojedziemy na ten, do Gołego.
No coś koło tego.
Do Gołego pojedziemy, coś tam też jakiś vlog na pewno nagramy, także jeszcze w przyszłym tygodniu się ukaże jeden vlog od Gołego. Eee, no i, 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 i wtedy będziemy jechać sobie o dwudziestej trzeciej do mnie autobusem, także rano będziemy. U mnie już sobie wyśpimy, może już w poniedziałek coś porobimy, jakieś tam filmiki czy coś. Raczej vlogów jeszcze w poniedziałek nie, ale coś może już nagramy.
No. No bo praktycznie na południe to będziemy mieli sobie, wrzucimy tam e, to, co nagramy jutro, znaczy dzisiaj jeszcze może jak się uda. Jeszcze ten chce unboxing komputera, kurde no. Musimy to zrobić.
No bo... No przydałby się.
No rano, rano musimy to nagrać, trudno i darmo, ale trzeba nagrać. Ale ładnie się ubrudził.
Czy zetor, czy siewnik?
Siewnik.
Zetor się chyba nie brudzi.
Znaczy ciągniki nie brudzą się aż tak strasznie szybko, w realu też wprawdzie. Maszyna ci się szybciej brudzi niż ten, niż ciągnik.
A nie, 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 chyba nie ma brudzenia, bo jeszcze nie widziałem.
No ładnie kopci. A mi się strasznie podoba z agregatem ten dziewięćset dwa. Będzie na pewno robota.
<coughs> No i tak jak już mówiłem we, wcześniej, we wcześniejszych odcinkach, także, yy, że ten, że przyjedziemy do mnie, na pewno jakieś dłuższe odcinki się pojawią, także musicie, musicie, musicie mi to wybaczyć, że teraz są takie krótkie.
Uważaj, bo zaraz koniec. No bo ty możesz szybciej wrzucić.
I Bolkowi też. Też.
Nie, bo nawet dysk mi nie wytrzymuje, nie? Teraz żeśmy u mnie dziewiętnastominutowego nagrali i koniec.
No bo nagrywamy teraz frapsem, niestety, bo nam dalej w Camtasii nie przyjmuje Actiona.
Akcjona, ale nie mam co narzekać. Powiem ci, że net fajniejsza jest jakoś ze Sfapsa i mam pewność, że nie będę miał żadnych odchyleń ani nic.
No dobrze, dobrze nagrywam ogólnie, ale ja tam zostaję przy Actionie, jak nie przyjmuję, no to bez sensu mam to zmieniać.
No, no musiałbym coś tam po... Ja jeszcze mam jeden, yy, wiem co przestawić, wiem.
No w, w tym Actionie chyba z tym dźwiękiem to jest coś nie tak.
Ja wiem co przestawić tam, bo tam są dwa do wyboru, w czym ma nagrywać dźwięk. W A V i jeszcze coś tam jest. W M P cztery chyba. Ale nie wiem, muszę sprawdzić. I wtedy by było, wtedy by było git. Ty właśnie, żeby ci miejsca na tym starczyło.
No, no, ja już będę zaraz ten.
No tam do osiemnastu minut to jeszcze dwie minuty masz niecałe.
Dzięki, że pozwalasz.
No ale znaczy ci tylko mówię, to wiesz tam, jak chcesz się pożegnać z widzami, to tam możesz to zrobić, te, a dojedziesz do tego gazu może i wtedy. Akurat na miniaturkę sobie zostawić miejsce.
Ale ładnie zasiałem, nie?
No, jest git. To pole jest strasznie, wiesz, kwadrat, y, prostokątne. To też fajnie. Ja sobie wjechałem w takie właśnie bardziej pokrzywione.
Ładnie zasiane jest. Dobra.
Fajny klimat jest na tej mapie.
Zajebisty klimat jest, no. Nie ma takiego klimatu na żadnej innej mapie. Całkiem co innego niż na typowej na przykład, nie?
No, to jest coś innego. Tak mi się zachciało ostatnio grać.
Tu będą fajne żniwa na tym polu.
Tu będą fajne żniwa, tu będą fajne żniwa, jak się już te średnie maszyny zaczną, kolejne. Ale te jeszcze też będą super, to będzie bizonek, trochę będę miał na pewno tych odcinków, wiecie. Poza tym mam nadzieję, że wypalą te live'y, to wtedy wszystko będziecie widzieć, jakby ja postawię serwer, bo z Bronczkiem wbijemy, będziemy sobie grać.
No, tak chcemy zrobić. Może do, ty dojadę do końca.
Te live'y. To dojedź, to dojedź i skończ, no bo tu jest akurat.
Dojadę sobie ładnie do końca i się z wami pożegnamy. I będziemy lecieć do Mikiego.
No, a już wyrenderujemy sobie potem, jeszcze spróbujemy coś nagrać. Ja chyba Stranded, nie, Stranded Deepa nie.
Ja Amerykana, ha.
E, Americana sobie też nagram.
No. No.
Bo Stranded Deepa ma za dużo do przygotowania.
Jeszcze dojadę dalej. Dobra.
O.
Cofnę sobie.
Dobra, tu możesz zostaw go.
No, także dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcineczka. Taki właśnie mówię, nietypowy odcinek, bo y, z Bolka serii, ale u mnie na kanale, także dziękujemy serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.